Dawno nas tu nie było, więc wracamy. Jesteśmy na terenie dawnej fabryki DAG Fabrik Bromberg. Idziemy zobaczyć jedno miejsce, które pominęliśmy już jakiś czas temu. Także idziemy zobaczyć, co tam, czy można wejść tam, czy nie. Chodźcie z nami. Dla osób, które są u nas pierwszy raz, znajdujemy się na terenie dawnej fabryki materiałów wybuchowych DAG Fabrik Bromberg. Jest to jedna z dwóch takich największych fabryk poniemeckich, które znajdują się na terenie Polski. Bydgoszcz i Krzystkowice to są dwie największe fabryki. Ta fabryki DAG. Fabryki DAG miały też swoje jakby inne filie, ale one były już o wiele mniejsze, o nich się tak dużo nie wie i się tak dużo o nich nie mówi. My byliśmy jeszcze w Ludwikowicach Kłodzkich, tu macie też odnośnik. Tamta akurat fabryka nie była stworzona od początku, tylko zaadoptowano ją z dawnej kopalni. Także zapraszam na suwnicę dzisiaj. Chodząc właśnie tutaj po lesie, po Puszczy Bydgoskiej, znajdujemy różne pozostałości. Duża część budynków została już wyburzona, ale tak jak tutaj widzimy, jakieś słupy, widzimy tutaj suwnicę, na której my jesteśmy. No to też są pozostałości, których nie wyburzono, która sobie stoi i czeka, aż sama się zawali w końcu.
A tam, dokładnie tam za mną, widać budynek, który należał do DAG i w tym budynku miał powstać na nowo bydgoski browar. Odremontowali go troszeczkę, według nas bardzo brzydko. W sensie wolimy raczej ten klimat oryginalny. Z dachu, jak widać, zniknęło już maskowanie. Na naszym jednym filmie widzieliście ten budynek, jak wyglądał przed remontem, zanim go kupili. No i teraz, jak podjechaliśmy, patrzymy, budynek jest na sprzedaż. Także na ten moment nie wiem, co się dzieje z browarami bydgoskimi. Na pewno piwo produkują, ponieważ produkowali je w innym miejscu na czas, zanim zaczną tutaj. No ale w tym momencie nie wiem, co się tam dzieje dalej. Może się później zorientuję. A ja teraz stoję dokładnie na suwnicy, pozostałości po suwnicy. Tutaj była wielka suwnica. Jak ona dokładnie wyglądała na ten moment nie wiem. Ale na dole jest skład węgla.
Tutaj po środku. No i tu ta suwnica sobie była. Ten węgiel był jakoś przeładowywany, coś z tym robione. A my szukamy wejścia, bo gdzieś tutaj podobnóż jest wejście do kotłowni bądź pozostałości po kotłowni, czy tam elektrowni. O, tutaj tego nie widzicie, ale tak jak ten zbiornik tam jest, powiedzmy, wypłaszczony i tam też jest wypłaszczony, to tutaj na środku, tu jeszcze dodatkowo widać, są jakieś zagłębienia. Być może tam gdzieś wciągało go pod ziemię. Karolina już jest na końcu. Odsłaniałem tą gałąź tutaj za mną, co jest, i mną troszeczkę bujnęło, a nie chciałbym stąd spaść, ponieważ jest całkiem wysoko. A jak wiecie, mam troszeczkę lęk wysokości. Właściwie nie wiem, dlaczego ja tutaj wszedłem. O, tu troszeczkę lepiej widać. O, tu jak właśnie troszeczkę lepiej widać, jest mniej drzew. Nie ma koron drzew, to bardziej mi się już nogi <laughs> miękkie robią. Tutaj widać właśnie ten zbiornik na węgiel, a tam jest właśnie to przegłębienie. Betonowe oczywiście wszystko. Ja tak do końca nie wiem, czego szukamy. Nie wiem, jak to wejście wygląda. Czy to jest ładne, zapraszające wejście, czy to jest dziura w ziemi jak do sztolni. Tego to nie wiem. Nie wiem, jak Karolina tu przeszła, jak ja mam tu teraz przejść. O. A, ja już widzę to wejście. Czyli jednak jest zapraszające. Właśnie jesteśmy w zbiorniku. To tutaj był węgiel, tak? O, to nie jest wejście jednak. Myślałem, że to jest wejście z daleka. Nie. I to jest właśnie to, co widzieliśmy z góry, co wam pokazywałem, że jest takie przegłębienie betonowe. Więc
To nie jest po prostu zasypane wejście?
nie, bo tutaj jest jak już, no, to jest syp. Tutaj, tu się wsypywało pewnie ten węgiel z tej suwnicy, czy coś takiego. Tu gdzieś był,
Tam jest wejście.
z boku był składowany.
Tam mi się wydaje.
Z boku było składowane, a tutaj, a tu był wsypywany i tu był pewnie zaciągany. Dobra. Światło już zamontowałem.
Ale czadzior.
O Jezu. To jest miejsce na Dagu, gdzie nas jeszcze nie było, bo informacje, które wcześniej znaleźliśmy, pokazywały, że tutaj jest zalane.
Tak, dokładnie. Widzieliśmy filmik sprzed iluś tam lat, dobrych lat. I faktycznie chłopaki tutaj weszli, ale mieli wodery co najmniej, nie?
A teraz, przez to, że mamy suche lata, ja poproszę już to, bo tu są w ogóle takie stopnie jak dla słonia, nie jak dla żyrafy, więc uważaj.
Muszę ci bokiem podać.
O. Dobra, tam jest. Jesteśmy w środku.
Nie no, po prostu to kto to zrobił, jest mistrzem, nie?
No, bądź drabinka jest sztosik. Dziękujemy. Kimkolwiek jesteś, dobra, dobra duszyczko. Ty, to są faktycznie te takie, kurde, podajniki węglowe, metalowe. Nie wiem, jak to się nazywa.
Dla info, ale ja miałam, że tutaj wszystko zalane. A wszystko było zalane.
I spójrz, i tutaj to, czym my weszliśmy pierwotnie, to była właśnie taka zapadnia.
No.
Że się zamykało i węgiel nie wpadał. Tak samo tutaj. Jest nawet jeszcze, ło proszę,
Kołowrotki pozostawały.
kołowrotki od obsługi. Spójrz, tutaj. Linka. Linka jest ach, prześwietlona. Linka jest stalowa. Cały czas prześwietlą. No, a już nie działa, co prawda, to jest... Zaś nie działa.
No nie.
Ale robi łańcuch.
Tak ma. No.
I tu mamy, ale to jest pozostałość węgla raczej drzewnego, z tego co widzę. Tu jest jakaś taka, kurde, te dwuteownik, który to wszystko trzyma. Wow. Kolejne. Też linka. I tutaj całkiem taki duży wpust.
Tutaj poświecisz, to jest pozostałość, to taka ramka od lampy, nie?
Mhm. Tak istotnie jest. Kolejny syf.
Poświeć mi tu. Tu też masz dwa kołowrotki
Mhm.
z liną.
No. Jakby to nie było zalane, no to to na bank też byłoby pewnie powycinane.
Tam u góry cały system.
Mhm. No do otwierania klap zapewne.
No.
Tu być może wagoniki jechały. No pewnie, że jechały, zobacz. Ja już widzę, to jest jeszcze, spójrzmy tutaj. Ja już tam widzę, że tutaj były szyny, tory. O, dwuteownik leży.
To wygląda jak w kotłowni ze strefy magazynowej nitrogliceryny.
I tu mamy też. No bo to musiała być kotłownia. I patrz, tu mamy zalane coś. Może patrz pod nogi, bo padniesz i co?
Tam, no. Aha, to jest woda.
No. I to jest dość głęboko.
No jest.
Utopić byś się nie utopiła, ale
Ale nie byłoby przyjemnie.
myślę, że jakość tej wody no nie jest za dobra. Tu syp jakiś, tam jest, widzisz, tam jest zawalone. Tam cokolwiek było.
Złoty pociąg.
O, złoty pociąg. To dalej musiało gdzieś funkcjonować. Cała kotłownia musiała być budynkiem na zewnątrz. Tu jest zburzone. Z zewnątrz nie widać tego, żeby było zawalone, więc po prostu jak wysadzili, zburzyli, to to wszystko tutaj się zapadło. Tam pewnie dalej gdzieś szło, tak jak i ta kolejka i to wszystko.
No. A tutaj nawet jak chodzimy po tej ziemi, to czuć, że to jest takie mega jeszcze mokre. Glina zrobiła.
Też jeszcze trochę tej wody jeszcze musi zejść. Patrz, tam jeszcze cały kabel jakiś. Już, a nie, to jest sama taka wąż gumowy. Tu ładnie widać kable jeszcze. Idą sobie z ziemi,
Ale byli ucięli, nie? Widać. Może znajdziemy miejsce, gdzie one wychodzą.
żeby Niemcom prądu odciąć. Też rura jeszcze jakaś tam. O, i tutaj właśnie idą
Tak, widać szynę.
szyny po wagonikach i szły sobie właśnie gdzieś tam, czyli cała kotłownia musiała się znajdować tam dalej. A tu leży zwinięty wąż albo kabel. Albo lina.
To jest lina chyba. Bo ma taką strukturę.
Lina, to wygląda jak lina. No ale kabel może mieć taką obwolutę.
A to nie, bo to inaczej wygląda to tutaj. To nie wygląda jak tamto w wodzie.
O proszę,
Taka ciekawostka, której totalnie się nie spodziewaliśmy.
taki smaczek.
No, a to po prostu to jest sztos.
Drabinka pierwsza klasa. Jak widać, nawet nas zaskakuje jeszcze DAG Bromberg. Pamiętajcie, że urbex to zajęcie niebezpieczne. Jeżeli Wam się podobał film, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, subskrybujkę, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Tam było bardzo cicho, dlatego tak się wydaje.
Oj kurde. Także weszliśmy faktycznie z sypem.